Cześć, witajcie bardzo serdecznie w drugim odcinku już z wyprawy na Antarktydę i dzisiaj jest, zaczynamy właśnie od drugiego obozu. Pamiętacie, ostatnio skończyliśmy na tym, że jechaliśmy na skuterach i płynęliśmy przez jaskinię. No a dzisiaj czekają nas kolejne wyzwania, obóz trzeci i czwarty. Yy, no i dojście na Antarktydę. Zobaczymy, czy nam się uda dzisiaj dojść. Musimy teraz dojść na Mount Vinson i później na obóz trzeci, a później będzie nas czekało przeprawa przez ten wielki mm, kanał i będziemy iść przez jakiś lodowiec aż do obozu czwartego. Dobra, wszystko zobaczymy. My już ruszamy, ja już yy, wypocząłem w obozie, yy, napiłem się wody. Chyba tutaj musimy ruszyć, albo tam. Tam chyba, bo tam widzę jest yy, czerwona ta. Ajajaj, teraz jest ten. Dobra. Jest niski, niska szansa na y, lawinę, bo sprawdziłem, była wysoka, ale już teraz nie ma tak wysokiej. Najwyższe góry w Antarktydzie teraz będziemy przymierzać. No, nie jesteśmy jakoś wysoko, trzysta osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. To nie jest wysoko, ale być może w momencie... Aha, my będziemy aż tam wchodzić. O kurczę, to teraz nas czeka wspinaczka wysokogórska. No, początek jest dość prosty. Idziemy sobie przez takie... Mm, przez taki lodowiec. Ale zobaczymy, może zaraz będą jakieś wyzwania yy, nowe. Ja wam przypominam, że subskrybujcie kanał, bo może już jest sto subskrypcji. Nawet jak jest, to subskrybujcie. Yy, wspierajcie kanał, może idziemy, idziemy po dwieście. Idziemy po dwieście subskrypcji. Jak wam się podoba odcinek, to zasubskrybujcie i polubcie i skomentujcie. Będzie fajnie. Bo no bo po prostu ja się cieszę, jak widzę wasze zaangażowanie, to, że wam się podobają odcinki, że oglądacie chętnie, to to po prostu sprawia, że chce się żyć, że chce się nagrywać odcinków więcej i więcej i więcej dla was. I dla was specjalnie szukam takich właśnie fajnych gier na Robloxie i, i dla was tworzę serię Minecraft na modach. Ym, no żebyście mogli sobie pooglądać trochę e, jakąś mieć Rozrywkę dla siebie. Dobra, idziemy save, bo ja, ja, nie, ja nie wierzę im w te ich tam napisy, że tam jest pewnie tak niebezpiecznie, że tam się nie da wyjść. Ja pamiętam, jak ostatnio było. To wyjście z tej jaskini było takie okropne, że moim zdaniem było niemożliwe, żeby tam wyjść w ogóle. Mm. Teoretycznie to by się dało ominąć tą drabinkę. Ale co tam? Ja nie przesko- ja nie przeskoczę. Spokojnie. Proszę państwa. Ja już nabieram doświadczenia tutaj. Ja już nabieram doświadczenia, to już... O, w poprzednim odcinku może jeszcze to było wyzwanie, ale teraz to takie drabinki to... Co to tam jest? Tak, mówię ja, po czym za parę minut zlecę z takiej drabinki. No to tak, tak będzie. A tu? Oho, equip. Oho, ice climbing. No to lecimy. Only detach when you are touching the ground. Zrobimy sobie screenshot tej wspinaczki. Oj. Muszę trochę tutaj przejść. A jakbym teraz kliknął detach. Oj, to by było, bym poleciał. O, weszliśmy i już. Detach. No pięknie, no zobaczcie, jak weszliśmy od góry. Uwaga na, na lawiny. Ale chyba nie było zagrożenia lawinowego. Z tego, co widziałem. Oj. Tam się coś zbiera. Tam się zbiera jakaś lawina, więc trzeba szybko przejść. I uważać, żeby nic na nas nie spadło. Zobaczcie, w poprzednim odcinku były skutery śnieżne, było pływanie przez jaskinię. Dzisiaj zaczynamy odcinek, już była wspinaczka po lodowcu. Co jeszcze nas dzisiaj będzie czekać w ogóle? Co my tu jeszcze będziemy przeżywać podczas tej wyprawy? Oho. Dobra, teraz jest taki skok. Uo. Ale zrobiłem. Ale proszę państwa, nie wiem, czy ja to przeżyję. Jestem teraz w sytuacji bez wyjścia. No bo tam nie doskoczę, nie ma szans, nie ma szans, że tam doskoczę.
Tam się nie wespnę. No nie ma szans. O, dobra. Udało się. Jezu, ale miałem już... Stanęło mi serce. Że będę musiał wracać do obozu i znowu będę musiał iść. Znaczy zrobiłbym to dla was, bo w poprzednim odcinku już nie takie rzeczy robiliśmy. Już raz musiałem iść w poprzednim odcinku tą samą trasę. Oj, uwaga. Tu są silne wiatry. Ale muzyka. Wow. Słyszycie? Epic music. Epic music. Zdobywamy szczyt. Chodzimy na samą górę. Na sam szczyt. O, już się skończyła. No mogli dać do samego końca. Aż ja tam wejdę. O, cichajcie. Leci. Leci. Słuchajcie się, ja podgłośnię trochę. Podgłośnię trochę muzykę. Czuję się teraz jak zdobywca. Mount Vinson. Najwyższa góra na Antarktydzie. Jesteśmy! Zobaczcie! Dotarłem! Jestem! Na najwyższej górze w Antarktydzie. To, czy mogę czuć się po prostu zdobywcą? Mogę! Mogę czuć, bo zdobyłem! Zdobyłem ten szczyt. A jeszcze lecimy szybki print screen dla potomnych. Dobra, i chyba nie można spoczywać na laurach, bo trzeba lecieć dalej do obozu. Stąd do obozu chyba już niedaleko. A nie wiem, tak mną buja, że nic nie widzę. Ale chyba już bliżej niż dalej. Yy, lecimy tam, bo tam jest yy, czerwony battle wystający z ziemi. Dobra, już schodzimy, no. Ajajaj, było fajnie. Tam jest dla zaawansowanych trasa, to nie dla mnie. Ile? piętnaście ekspedycji? Jezu. To jest nasza pierwsza. piętnaście ekspedycji zrobić, to trzeba być naprawdę profesjonalistą. I znowu są Icy Ladder. I się znowu boję, że tu zlecę. To trzeba po prostu skakać po nich. Innego wyjścia nie ma. Trzeba po nich skakać, bo inaczej bym zleciał. Jest dwóch przewodników. Co, co oni w ogóle piszą na czacie? Ktoś tu pisze help me. Tu w ogóle po jakimś... Zaczekaj, ktoś napisał po polsku. Ludzie po jakichś dziwnych językach, po jakimś, nie wiem, indyjsku czy wietnamsku piszą.
Ale ja tam się nie przejmuję, ja samemu idę. Wszyscy moi koledzy zostali gdzieś tam z tyłu. Nie ma ich już z nami. Ja pamiętam ten odcinek pierwszy, jak zaczynaliśmy, szliśmy z tym Turkiem, czy tam był? Nie pamiętam. Azerbe- był jeszcze jeden z Azerbejdżanu. Był Polak jeden. Był ten Poł, który nie wiem, gdzie się podział. Może już jest na szczycie, na, yy, na biegunie północnym. Pół południowym, no. Już dotarł do końca wędrówki. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, może przeciętny człowiek nie dociera aż tak daleko do takiego obozu, bo my już jesteśmy jednak przed trzecim obozem. To już jest nie byle co, moi drodzy. I znowu pod górę. Wspinaczka. Tutaj nie ma jakichś wyzwań. Przed chwilą były te drabinki, tylko cięższe. A tak to nic, tak to nic. Co, coś ciekawego niech dadzą, bo tak idziemy, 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 albo obóz już zaraz, żeby był. Fajnie jakby już był obóz. Muszę się napić wody. Bo już widzę, mam siedemdziesiąt trzy. Dobra, trochę się napijemy. Wystarczy. Idziemy znowu, znowu drabinki. Klasyk. Ta drabinka była trochę trudniejsza. Teraz ta drabinka. Zaraz zlecę, zobaczycie. Zaraz polecę jak nic. No i znowu noc. Ale tam już obóz jest. Tam już, tam już jest obóz. Musi być. Musi być obóz. Jak nic, jak nic. No i co? Gdzie jest ten obóz? Nie ma obozu, no. Znowu poleciałem. Cicho, cicho, ale my, my tutaj... My tu sprawnie, fiku, miku, tutaj i hop. Jesteśmy tutaj, też się da tak skakać. Na Mount Everestie nie było aż tak. Znaczy, trudniejsze tutaj są te przeszkody, ale samo chodzenie i generalnie skakanie, mobilność jest lepsza niż na Mount Everestie. Czy tam jest obóz? Czy co to tam jest? Tam jest chyba obóz, tam nisko. No nie wierzę, że ja tam będę musiał zleść. Chyba na to wychodzi.
Moi drodzy. Ja tam zejdę. W ogóle. Teraz po linie znowu. Uwaga. Śmiercionośne pułapki. Przeszkody. Normalnie ja jestem tutaj. Od śmierci dzielą mnie milimetry. Tutaj skok. Uwaga. Trochę straciłem zdrowia. Ześlizguje się kolejny skok. Po takich... Schodzimy po takich półkach skalnych. Znowu po linie. Nawet nie widzę, dokąd ta linia, lina prowadzi. Dajcie naprawdę subskrypcję i łapkę w górę za to moje poświęcenie, bo to jest stres, wysiłek psychiczny i fizyczny dla mojego bohatera, a psychiczny dla mnie i dla moich palców fizyczny, bo, bo to nie jest tak łatwo cały czas tutaj klikać i chodzić. Mm, naprawdę to jest jakaś próba wytrzymałości. Dobra, ale chyba, chyba już daliśmy radę. Chyba, chyba już jesteśmy. Zobaczcie. To już to. Jesteśmy w trzecim obozie. Dotarliśmy. Mamy to. Trzeci obóz. Zajęło nam to czternaście minut. Trochę dłużej niż yy, zajęło nam pierwszy i drugi obóz. No ale co, najważniejsze, że jesteśmy. Jest zorza polarna, jest, jest pięknie. Nie ma co. Ja sobie muszę cyknąć tutaj, o, takie zdjęcie. No, spójrzcie, no przecież czy to nie jest genialny widok? No jest genialny, no, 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 no nie ma co, no. Ja bym nie powiedział, że w Robloxie takie ładne naprawdę widoki będą. Ale no co, teraz trzeba wypocząć, trochę wodę napełnić. Eee, energii, energy bar. Wezmę sobie jednego. Jakbym potrzebował pomocy. I jeszcze teraz się wyśpimy, żeby sobie trochę zdrowia odrodzić. Mm. No i co? I się zaraz będziemy widzieć, jak będziemy ruszać znowu. Ja za chwilę do was się odezwę.
Bo na razie jest noc i ja nie chcę ruszać. Ruszymy yy, nad ranem. Dobrze, moi drodzy, nastał poranek, siódma rano. Ruszamy w dalszą podróż. Moje zdrowie nie jest najlepsze, mamy tylko sześćdziesiąt dwa procent zdrowia. To jest to, to jest to, co ćwiczyliśmy tam na starcie, zanim jeszcze ruszyliśmy w pierwszym odcinku. To pamiętam, że właśnie po takim czymś chodziliśmy. To było chyba przygotowanie właśnie do tego. Teraz mamy tą przeprawę przez ten, przez ten wielki kanał. Czy to już jest naprawdę tyle? Tyle przygotowań. A tutaj taka przeprawa, no to trochę, trochę mało, trochę mało. Ale no nic. Idziemy. O, widzę jakiegoś człowieka. Nie, to nie człowiek, to znak był. Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Nie widziałem człowieka od dobrej godziny, od chyba drugiego obozu nie widziałem nikogo. Pytanie, którędy wolę iść? Wolę chyba iść tędy. Pomimo iż jest to trudniejsze, to jednak nie dałem rady. I straciłem więcej zdrowia. Mam tylko czterdzieści pięć procent zdrowia, trzydzieści trzy procent zdrowia, trzydzieści jeden procent. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Zjemy sobie energy bar. Nie jest łatwo, moi drodzy. Muzyka epicka gra. Jak teraz wpadnę do wody, to jest koniec, to jest po mnie. Mam trzydzieści jeden procent życia. Będę musiał wezwać najwyżej jakąś pomoc. Dalszy etap przeprawy. Idziemy, nie zatrzymujemy się. Nie zatrzymujemy się. Epicka muzyka znowu gra. I chyba źle poszedłem, bo tu nie doskoczę. Ale idziemy tu. Tutaj już doskoczymy. dwadzieścia osiem procent życia. Nie jest łatwo. Jeszcze będzie nas czekała przeprawa przez ten wielki lodowiec. Canada Glacier. To on jest tam.
I teraz to jest taki labirynt trochę, bo trzeba się zastanawiać, gdzie iść. Chyba tutaj. I chyba tam. A, bo to jest lód i on pęka pod nami. Okej, dobra. Mogłem po tym przejść, tylko trzeba szybko przejść. I teraz tam chyba, do tych yy, jaskiń takich jakby. Mhm. Tak, to tu. A, a tu jest napisane tylko malutki lodowiec. No na pewno, jak tak piszą, znaczy, że jest ogromny. No to teraz nas czeka. Znowu, znowu nas czeka pływanie. Chyba najwyraźniej. Moje życie jest bardzo... Ginąłem. I odrodzony zostałem w obozie drugim. Nie wziąłem sobie checkpointa w obozie trzecim. Naprawdę? Nie wziąłem... Nie wziąłem checkpointa w obozie trzecim. Ale ja jestem głupi. Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiejszy odcinek. Nie udało nam się dużo zrobić, <laughs> dużo przejść, ale no, jest jak jest. E, ja będę jeszcze raz szedł sobie do obozu trzeciego i może nagram jeszcze trzeci odcinek z tej, z tej wyprawy. No i co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!